Tarnobrzeski P M K S testuje hybrydowy autobus. W Tarnobrzegu rozpoczął działalność Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości. W programie powiemy także o wynikach plebiscytu Echa Dnia oraz o spotkaniu Magdaleny Zawadzkiej i o pożarze w sklepie muzycznym. Marek Gurdak, witam Państwa i zapraszam na piątkowe wydanie informacji. Do najbliższej środy tarnobrzeski P M K S będzie testował hybrydowy autobus miejski marki Volvo. To, że akurat pojazd tej marki przyjechał na jazdy testowe, wcale nie oznacza, że spółka przymierza się do jego zakupu. Nowe autobusy są jak najbardziej potrzebne, jednak władze przedsiębiorstwa uważają, że jest jeszcze za wcześnie, aby mówić o tym, co zastąpi wysłużone Jelcze. Hybrydowe Volvo można spotkać głównie na liniach B oraz jedenaście.
Jest nowoczesny, przestronny, w pełni przyjazny osobom niepełnosprawnym i przede wszystkim ekologiczny. To główne zalety hybrydowego autobusu marki Volvo, który od kilku dni jeździ po tarnobrzeskich ulicach. Autobus posiada zarówno silnik elektryczny, jak i spalinowy. Ten pierwszy będzie pracował podczas postoju, na przykład na przystanku oraz przy jeździe do dwudziestu kilometrów na godzinę. Gdy prędkość wzrośnie, automatycznie włączy się silnik spalinowy. Przy okazji ładuje on specjalne akumulatory, z których korzysta silnik elektryczny przy rozruchu i wolnej jeździe. Wszystko po to, aby było oszczędnie i ekologicznie.
Zaletą tego autobusu jest mianowicie to, że istnieje możliwość zaoszczędzenia przede wszystkim paliwa. Zużycie oszczędności przewidywane w autobusie w ruchu miejskim dochodzą do trzydziestu procent.
W ostatnich latach tabor, którym dysponuje P M K S, znacznie się odmłodził, jednak wciąż w eksploatacji jest kilka pojazdów, których wiek to niemal dwadzieścia lat. Dlatego każde pojawienie się nowego autobusu na ulicach Tarnobrzega powoduje pytanie, czy akurat testowany pojazd zastąpi wysłużone Jelcze.
Jesteśmy w trakcie oczekiwania na nowe warunki przetargowe, które miasto Tarnobrzeg w najbliższym czasie ogłosi. I myślę, że jakość taboru, rodzaj taboru będzie jednym z elementów tych warunków przetargowych. Będziemy podmiotem, który oczywiście będzie brał udział w przetargu. Zakładam, że biorąc pod uwagę zarówno doświadczenie naszej spółki, jak i elementy ekonomiczne przetargu, będziemy tym podmiotem, który ten przetarg wygra. I jeśli tylko warunki przetargowe będą pozwalały na inwestowanie, to będziemy inwestowali w nowy park autobusowy i być może tego typu autobus będzie jednym z przedmiotów, jeśli chodzi o rozważania inwestycyjne.
Kierowcy, którzy na co dzień pracują w Tarnobrzeskim Przedsiębiorstwie Miejskiej Komunikacji Samochodowej, byli pod wrażeniem testowanego pojazdu.
No rewelacja, rewelacja. Jak chodzi o stan techniczny auta, to nie ma porównania do żadnego innego. Cicho, ekonomia, ekologia.
Autobus może zabrać do dziewięćdziesięciu pasażerów i do końca testów będzie obsługiwał głównie linie B oraz jedenaście.
Masz innowacyjny pomysł na własny biznes, lecz boisz się początków działalności. Jest na to rada. W Tarnobrzegu rozpoczął działalność Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości, czyli fundacja, która rzeczy trudne i skomplikowane związane z prowadzeniem własnego biznesu zmienia w proste i przyjemne.
Pomoc w pozyskiwaniu funduszy na inwestycje, pomieszczenie biurowe z pełnym osprzętem komputerowym czy prowadzenie księgowości przez biuro księgowe to tylko niektóre z korzyści, na jakie można liczyć w Akademickim Inkubatorze Przedsiębiorczości. Znany w całej Polsce projekt dotarł także i do Tarnobrzega, gdzie z powodzeniem działa już od początku tego roku przy Tarnobrzeskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Akademickie inkubatory przedsiębiorczości ułatwiają start w biznesie poprzez innowacyjny sposób na prowadzenie działalności gospodarczej. Polega to na tym, że nasza firma działa w ramach inkubatora, a to z kolei sprawia, że nie musimy jej rejestrować, co ogranicza koszty, biurokrację oraz ryzyko niepowodzenia na początku działalności. Nam pozostaje jedynie skoncentrować się na rozwijaniu swojego biznesu.
No, korzyści generalnie są takie, jakbyśmy brali pod uwagę koszt prowadzenia firmy poza inkubatorem, to tak pozwoliliśmy sobie na, na takie obliczenie, to jest koszt około tysiąca pięciuset dwóch tysięcy złotych minimum. Myślę, że koszt to jest taki podstawowy, w który, który zawiera wszystkie opłaty związane z działalnością gospodarczą, opłaty związane z i promocją i, i różnymi innymi rzeczami, na przykład poradami prawnymi, a w kwocie, w Akademickim Inkubatorze Przedsiębiorczości w kwocie dwieście pięćdziesiąt złotych wszystkie te elementy mamy już dostępne.
Przedsiębiorca działający w ramach inkubatora może również korzystać z w pełni wyposażonego pomieszczenia biurowego.
Między innymi taki punkt biznesowy jest tu po to, aby można było przyjść, spotkać się z kontrahentem, żeby nie trzeba było tego robić w domu, bo, bo Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości daje również możliwość prowadzenia działalności bez posiadania własnego lokalu. Otóż można część pracy wykonywać w domu, a jeśli potrzeba się skontaktować z jakąś osobą, z jakimś, prawda, kontrahentem, to się przychodzi do nas, tutaj można sobie porozmawiać w spokoju.
Wbrew nazwie, Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości otwarty jest nie tylko dla studentów. Tu nie jest ważny wiek, lecz pomysł. Jedynym ograniczeniem jest zakres prowadzonej działalności.
Zakres, który, który nie wymaga jakichś specyficznych uwarunkowań, to znaczy uwarunkowań związanych z koniecznością posiadania koncesji, zezwoleń. Takie inkubatory dzisiaj funkcjonujące w, w, w agencji mogą dotyczyć praktycznie każdej działalności gospodarczej.
Do tej pory z możliwości prowadzenia własnej firmy w ramach Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości w Tarnobrzegu skorzystały trzy osoby.
Medal za zasługi dla obronności kraju. To odznaczenie wojskowe będące uznaniem dla osób, które swoją pracą lub działalnością przyczyniły się do rozwoju i umocnienia obronności kraju.
We wtorkowe przedpołudnie w Tarnobrzeskim Domu Kultury uroczyście uhonorowano rodziców, których trzej lub więcej synów odbyło zasadniczą służbę wojskową lub inną formę służby obowiązkowej. Medal za zasługi dla obronności kraju przyznawany jest przez ministra obrony narodowej.
My wnioskujemy do ministra oczywiście, żeby nadać takie odznaczenie, natomiast no, to jest takie wyróżnienie tutaj w społeczności lokalnej, moim zdaniem bardzo ważne. Nawet samorządowcy podchodzą do tego bardzo skrzętnie i chcą uczestniczyć. Wójtowie przyjeżdżają, nie wysyłają swoich zastępców, jednakże sami uczestniczą, prawda? Więc to też już świadczy o tym, że jest to naprawdę wyjątkowe wyróżnienie dla tych ludzi.
W uroczystości odznaczono osoby z obszaru dwóch powiatów, tarnobrzeskiego oraz stalowowolskiego. Do wyróżnienia wytypowano dwadzieścia sześć osób, jednak nie wszyscy z różnych względów mogli do Tarnobrzega przyjechać.
Na pewno my tam w porozumieniu z wójtem będziemy chcieli dotrzeć do tych rodziców i na pewno osobiście to wręczę, to wyróżnienie, to odznaczenie.
Najprawdopodobniej zwarcie instalacji elektrycznej przy piecyku olejowym było przyczyną pożaru, do jakiego doszło w ostatni wtorek w sklepie muzycznym przy placu Bartosza Głowackiego w Tarnobrzegu. W pożarze nikt nie ucierpiał, ale straty są ogromne.
Informacja o pożarze do Miejskiego Stanowiska Kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu wpłynęła o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści cztery. Na miejsce od razu zostały skierowane dwa zastępy gaśnicze z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Tarnobrzegu. Po dojechaniu na miejsce okazało się, że pożar jest w fazie bardzo rozwiniętej. Płomienie wydostają się na zewnątrz pomieszczenia w tym budynku, który się palił, bezpośrednio zagrażając pozostałym pomieszczeniom tego budynku i budynkom sąsiednim zlokalizowanym tuż obok. Strażacy ugasili pożar, podając dwa prądy wody w na palące się pomieszczenie.
Bardzo możliwe, że wkrótce niewykorzystywany do tej pory teren przy szkole podstawowej numer trzy w Tarnobrzegu zmieni swoje oblicze. Wszystko za sprawą projektu na zagospodarowanie terenów spacerowych przy placówce. Proponowane wizualizacje zmian przygotowali uczniowie Technikum Architektury Krajobrazu, wchodzącego w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa. Na co dzień uczą się, jak profesjonalnie projektować tereny zielone. Przygotowanie wizualizacji terenów spacerowych przy szkole podstawowej numer trzy, które zaproponowała im dyrekcja placówki, było pierwszym tak poważnym zadaniem, przed którym musieli stanąć uczniowie. Patrząc na niektóre prace zaprezentowane podczas oficjalnego ogłoszenia wyników, śmiało można stwierdzić, że niewiele odbiegają od tych, jakie przygotowują profesjonalne firmy z wieloletnim doświadczeniem w tej branży. Dyrekcja Tarnobrzeskiej Trójki mówi otwarcie. Chodziło o to, aby ożywić szare do tej pory oblicze terenów za budynkiem szkoły.
Dowiedziałam się o tym, iż przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa jest taka specjalność architektura krajobrazu.
Nawiązałam kontakt z panem dyrektorem, spytałam, czy byłoby to możliwe. Dyrektor z otwartością i życzliwością tak. Nauczycielka, pani Anna Sadrakuła, z grupą uczniów przyszła, pokazałam, jak wygląda obiekt, w jakim nieładnym jest stanie.
Spośród wszystkich przygotowanych projektów najlepszy okazał się ten projekt Małgorzaty Durdy.
Mój projekt, nie pracowałam na nim zbyt długo. Chodziło o to, żeby zapewnić dzieciom miejsce do zabawy, żeby mogły pobiegać, posiedzieć, porozmawiać ze sobą. Są wydzielone takie strefy, bo wiadomo, dzieci nie wszystkie się ze sobą bawią i, i po prostu chodziło o to, żeby było miejsce, no żeby te dzieci mogły się w pewnym sensie odosobnić od siebie, ale, ale żeby też mogły się razem bawić.
Dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Tarnobrzegu nie krył dumy ze swoich uczennic.
No, wiedziałem, że mam zdolną młodzież, ale no, że aż tak ładne projekty, nie spodziewałem się. To jest młodzież z drugiej klasy, także oni mają jeszcze dwa lata nauki przed sobą i myślę, że przez te dwa lata, za dwa lata te projekty byłyby jeszcze lepsze. Ale na dzień dzisiejszy jestem mile zaskoczony, podbudowany i myślę, że nasza szkoła, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Tarnobrzegu idzie w dobrym kierunku.
Pod wrażeniem przygotowanych wizualizacji była opiekun projektu.
Oczywiście, że kawał dobrej roboty. Ja się przede wszystkim cieszę, że w ogóle mieliśmy szansę wziąć udział w tym przedsięwzięciu. Z tego względu, że młodzież się mogła wykazać, ale też z tego względu, że jest to dla nich taka namiastka takiego prawdziwego projektowania. Także już na etapie nauki w klasie drugiej mieli styczność z prawdziwym projektowaniem, z prawdziwym inwestorem.
Władze miasta uważają, że projekt ma bardzo dużą szansę na realizację.
Z tego, co jest mi wiadomo, bardzo mocno się rodzice w ten projekt włączają, włączają się firmy. My też jako samorząd się włączymy.
Dyrekcja Tarnobrzeskiej Trójki fundusze na realizację tego projektu zamierza zdobyć dzięki koncertowi charytatywnemu, który już za tydzień odbędzie się w murach placówki. Gustaw i ja to książka znanej i lubianej aktorki Magdaleny Zawadzkiej. W ostatni poniedziałek artystka prezentowała swoje wspomnienia tarnobrzeskiej publiczności. Około sto osób przyszło do sali kameralnej Tarnobrzeskiego Domu Kultury, żeby spotkać się, posłuchać wspomnień aktorki o swoim mężu zmarłym w roku dwa tysiące ósmym Gustawie Holoubku.
Chciałam Gustawa Holoubka, mojego męża, upamiętnić w taki sposób, w jaki nikt tego by nie mógł zrobić, bo, no bo nikt go tak blisko jak ja w takich y, sytuacjach prywatnych, domowych, rodzinnych nie znał.
Jaki był prywatnie, w domowym zaciszu, a jaki w trakcie pracy nad kolejnymi rolami. Te opowieści dominowały w czasie ponadgodzinnego spotkania, po którym kolejne dziesiątki minut autorka podpisywała książki i pozowała do pamiątkowych fotografii. Na dłuższą relację ze spotkania z Magdaleną Zawadzką zapraszamy już wkrótce. Wczoraj w restauracji Fregata poznaliśmy wyniki osiemnastego plebiscytu Echa Dnia na najpopularniejszego sportowca, trenera i talent powiatu tarnobrzeskiego.
Najpopularniejszym sportowcem roku głosami czytelników Echa Dnia został wybrany koszykarz Siarki Jezioro Josh Wendell Miller.
Thank you for, for voting for me. I'm very surprised, and it's a privilege to be here and get an invitation to this dinner, and thank you a lot.
Dziękuję tym wszystkim, którzy to na mnie oddali swój głos. Jestem bardzo zaskoczony wyborem oraz bardzo dumny z tego, że jestem tutaj, że zostałem zaproszony na tę kolację i uroczystość.
Poland, I love it, and I don't wanna leave, and hopefully we can work out something that I'm back here next year.
Kocham Polskę i mam nadzieję, że wrócę tutaj także za rok.
Thank you.
Zdrowia i awansu.
Dziękuję bardzo.
Drugie miejsce zajął piłkarz tarnobrzeskiej Siarki Daniel Beszczyński.
Dedykuję nagrodę ym, małżonce oczywiście, która nie ma z, z nami tutaj, bo jest ze względów zdrowotnych, ale również kolegom z drużyny, trenerom, bo to właśnie oni pracowali przez cały rok, żeby ktoś z nas mógł odebrać tą nagrodę, także dziękuję chłopakom, dla chłopaków chwała, także super.
Na trzecim miejscu uplasował się kolejny koszykarz Siarki Jezioro Marek Piechowicz.
metr siedemdziesiąt sześć.
No ja się cieszę z takiego wzrostu bardzo. Myślę, że to jest bardzo wielkie osiągnięcie, że znalazłem się w dziesiątce tych najlepszych sportowców. Trzecie miejsce tym bardziej mnie zaskakuje, że, że tak wysoko, można powiedzieć, kibice mnie postawili.
W dziesiątce najpopularniejszych sportowców znaleźli się jeszcze piłkarze Siarki Paweł Bażant i Łukasz Ćwiczak, siatkarki Anser Siarki Jolanta Jabłońska i Anna Mysiak, pływak Kamil Zieliński, koszykarz La Marshall Corbett i piłkarz Stali Nowa Dęba Paweł Nowak. Wśród trenerów zwyciężył szkoleniowiec piłkarzy Siarki Tarnobrzeg Adam Marzysz, drugie miejsce zajął trener O K S-u Mokrzyszów Michał Szymczak, trzecie trener badmintona z Nowej Dęby Adam Bunio.
Co roku jest konkurencja coraz mocniejsza, ale satysfakcję mam tego, że od trzech lat jestem nominowany, zająłem trzecie miejsce, się cieszyłem, drugie, pierwsze tym bardziej się człowiek cieszy, bo ludzie doceniają w Tarnobrzegu i to jest chyba duże wyróżnienie dla mnie jako trenera.
Najpopularniejszym talentem dwa tysiące jedenastego roku została lekkoatletka z Nowej Dęby Katarzyna Wojciechowska.
No oczywiście, że jestem zaskoczona, bo do końca nie było wiadomo, czy wygram, czy nie. Wiedziałam, że wyniki, że pr- prowadzę, ale to było takie nie do końca wiadome, czy nie zmieni się to w ostatniej chwili. No i czy miło jest wygrać taki plebiscyt, jest to wielkie zaskoczenie.
W trójce talentów znaleźli się jeszcze Ewelina Motyka z Tarnobrzeskiego Klubu Karate Kyokushin i piłkarz Siarki Jakub Marzysz.
Edycja bardzo fajnie wygląda, szczególnie ten dzisiejszy bal sportowca jest imponujący, można powiedzieć. Bardzo fajnie wyszła dziesiątka sportowców, talenty, trenerzy. Przyznam, że no jestem zbudowany ilością es em esów, którzy, które nadeszły do naszej redakcji, ilością osób, które wzięły udział w głosowaniu. Myślę, że, że wielkimi krokami zbliżamy się do tego jubileuszowego dwudziestego plebiscytu, jeszcze dwa lata. I oby tak, tak ten plebiscyt się rozwijał jak do tej pory.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Marek Gurdak, do zobaczenia.
<laughs>